Dlaczego ofiara błaga narcyza, żeby nie odchodził, żeby został? Posłuchajcie, co dzieje się w mózgu ofiary i dlaczego się tak zachowuje. <clears throat> Jest to jakby neurobiologiczny portret mm, emocjonalnego przetrwania. Aktywuje się oś przetrwania. Jeśli mnie zostawi, umrę emocjonalnie. Lęk separacyjny. Kiedy relacja jest intensywna, a potem następuje groźba opuszczenia, a to właśnie robi nam narcyz, love bombing, high, wysokie obroty, wysoka intensywność, e, tworzenie charyzmatycznych, mm, atrakcyjnych, pociągających sytuacji i klimatów, charyzmatyczne zachowania, prawda? Teatralne występy i tak dalej. Więc kiedy postępuje groźba opuszczenia w mózgu ofiary, aktywuje się oś H P A, ta sama, która uruchamia się podczas realnego zagrożenia życia. To dlatego ofiaro, nie dlatego, że kochasz, tylko właśnie dlatego błagasz, żeby nie odchodził, bo jesteś w szoku. Nie ty, ale twój mózg nie wie, co się dzieje. Wpada w panikę, w histerię, jakiś koszmarny obłęd kompletnie wymyka się spoza twojej kontroli. Niby jest w tobie, niby ty nim zarządzasz, ale nie, nie, nie. To on zarządza tobą. Bo pamiętajcie, hormony nami rządzą, nie my nimi. Tu jest poważny problem. Więc posłuchajcie, co się dzieje neuropsychologicznie. Ciało migdałowate, czyli centrum lęku, strachu, reaguje jak śmiertelne zagrożenie. Kortyzol idzie w górę, panika, szok, wewnętrzne zamrożenie, dopamina spada oczywiście i spada motywacja, pojawia się rozpacz, przerażenie. Układ przywiązania, oksytocyna u kobiety, a wazopresyna u mężczyzny krzyczy: zrób wszystko, by odzyskać bliskość z tą osobą. Rozumiecie? Tak to wygląda, pamiętacie? Potem się zastanawiacie, jak to możliwe, przecież doskonale wiem, że ta osoba mnie rani, nie powinnam, nie powinienem w ogóle z tą osobą mieć nic wspólnego. Jak to się dzieje, że ja tak bardzo tej osoby potrzebuję? Czyli w dużym skrócie, twój mózg nie rozróżnia między zagrożeniem relacyjnym a zagrożeniem fizycznym. Błaganie o powrót to biologiczna próba ocalenia więzi, bo więź równa się przeżycie. Tak to widzi mózg. Więc nie oszalałaś, nie zwariowałeś, nie jesteś nienormalny. Narcyz w love bombingu daje ci nagłe, intensywne nagrody. Jest to mechanizm warunkowania, nagroda kara, ok? W stylu przerywanej nagrody, czyli bliskość, czułość, podziw, ok?
A potem nagle to zabiera. <clears throat> To tworzy, mówiłam o tym w innych filmach, uzależnienie behawioralne podobne do hazardu. Czyli może tym razem zadziała, może wróci znowu do tego ciepła między nami. Zrobię wszystko, żeby to odzyskać. Tak się czujesz, tak? I taką masz potrzebę. Uważasz, że powinieneś, powinnaś zrobić wszystko w tym kierunku, żeby odzyskać tą relację, bo ona cię utrzyma przy życiu, inaczej zginiesz. Co więcej, narcyz może ci powiedzieć, beze mnie sobie nie poradzisz, zobaczysz, beze mnie będzie ci źle, będziesz tego żałowała, jak się ode mnie odwrócisz, jak się ze mną rozstaniesz. Zobaczysz. To mechanizm jest skrajnie silnie warunkowany dopaminą, oparty na nieregularnym wzmocnieniu. Więc twoje błagania, ofiaro, to próba odzyskania tej nagrody, choćby za cenę godności. Jak słyszałam, jedna pani psycholog, która przeszła zawłaszczenie narcystyczne i świetnie mówi na temat narcyzmu również, powiedziała, kiedy coś takiego się dzieje, <clears throat> że ty <clears throat> chcesz błagać e, toksyczną osobę, psychopatę, narcyza, żeby wrócił do ciebie, to przywiąż się do kaloryfera i nie wychodź z domu. I wyrzuć kluczyk, ok? Przypnij się do <laughs> kaloryfera i wyrzuć kluczyk, a uchronisz swoją godność, będziesz się lepiej czuła. Za dzień, dwa, trzy ci przejdzie, a może nawet za parę godzin i, i będzie ok. Naprawdę chodzi o to, żeby przetrzymać ten czas. Co się dzieje w twoim mózgu? Aktywują się dziecięce, dziecięce schematy przywiązania, ok? Czyli poczucie winy. Empatyczna osoba, która w dzieciństwie musiała na przykład zasłużyć na miłość, w niej aktywują się w momencie odrzucenia schematy wewnętrznego dziecka. Wtedy jest jej dużo trudniej. Jestem nie dość dobry, nie dość dobra, muszę coś naprawić, to ja zawaliłem, zawaliłam, jeśli się postaram, to na pewno wróci. Ten wewnętrzny głos dziecka opuszczonego emocjonalnie, który błaga nie o mężczyznę, o kobietę, ale o przywrócenie poczucia bycia kochanym. Tak właśnie reagują osoby. Ale nie, nie tylko takie osoby, te osoby, które nie miały zawłaszczenia żadnego, żadnej traumy z dzieciństwa, tak jak ja, ja byłam, ja miałam super dzieciństwo, ja nie miałam żadnych problemów. Ja byłam silną emocjonalnie osobą, dopóki nie spotkałam kogoś, kto zaczął mną manipulować i podprogowo na mnie działać. I też byłam w szoku, że w ogóle ktoś był w stanie mnie tak zmanipulować. Nie wiedziałam, co się dzieje. Także nie tylko te osoby, które przeżywają, ale przeżyły traumę w dzieciństwie, ale te, co przeżyły, mogą doświadczać tego jeszcze silniej i tłumaczę Wam, na czym to polega. To jest to z dzieciństwa, co Was bolało. Dlatego się odzywa. Świadomość tego już właściwie po, dobrze jest, żeby to wiedzieć, bo to może pomóc, wiedzieć, wiedząc skąd się to bierze, może pomóc Ci odeprzeć to od siebie. <clears throat> Zjawisko traumy bond, czyli hormonalnego uzależnienia od oprawcy, polega na tym, że w takich relacjach toksycznych dochodzi do zaburzenia układu nagrody i przywiązania.
Oksytocyna to jest przywiązanie do osoby, która rani w toksycznym związku. Nieważne, że rani. Jest to osoba, która, z którą jestem związana, związany. Dopamina, uzależnienie od dobrych chwil. Zrobię wszystko dla tych dobrych chwil. Kortyzol, stres, który wiąże jeszcze bardziej tak naprawdę w tym uzależnieniu. Serotonina spada, obniża poczucie własnej wartości. I jest to taka biochemiczna pętla, która obniża twoje samopoczucie, e, która prowadzi do irracjonalnych relacji. Zrobię wszystko, by nie czuć tego bólu, który czuję teraz. Przeproszę za to, czego nie zrobiłem, nie zrobiłam. Dam wszystko, żeby tylko ta osoba do mnie wróciła. Dlaczego jest to normalne zachowanie? Dlaczego jest to normalna reakcja? Ponieważ ludzkie i empatyczne zachowanie. Dlaczego to jest ludzkie, empatyczne i normalne? Ponieważ błaganie, upokorzenie się, płacz, walka o relacje nie znaczą, że jesteś słaby, słaba. Nie. To znaczy, że jesteś w toksycznym związku, jeżeli musisz błagać o takie rzeczy. Bo żadna kochająca cię osoba nie dopuści do tego, żebyś musiał to robić. Żadna kochająca osoba nie dopuści do tego, żebyś ją błagał o powrót. Będzie siedzieć i rozmawiać i starać się naprawić relacje, a nie doprowadzać cię do stanu, że ty się boisz, że ktoś cię porzuci. To manipulacja. Boże, coraz bardziej sobie <laughs> zdaję z tego sprawę i uświadamiam to, jak bardzo jest to szokujące, że te osoby potrafią to robić. Jest to normalne u ciebie, że tak reagujesz, bo masz połączenie z własnymi emocjami. Ktoś, kto nie ma połączenia, ktoś jest odcięty od emocji, to tego nie czuje. Poza tym zależy ci na drugim człowieku, bo jesteś normalnym człowiekiem, dlatego ci zależy na ludziach. Jak ci nie zależy na kimś, to zastanów się, znaczy na innych ludziach, w ogóle na ich dobru, no to pomyśl, czy ty jesteś cywilizacyjnie, cywilizacyjnie w ogóle człowiekiem, okej? Każdemu człowiekowi zależy na tym, żeby się rozwijać, rozwijać swoje dzieci, bo to jest przedłużenie nasze, naszego życia biologicznie, nasze wnuki. My inwestujemy w dzieci, wnuki, bliskich, przyjaźnie, znajomych. Jest to naturalny, kurczę, normalny ludzki proces. Jeśli nie masz takich potrzeb, to się przyjrzyj rzeczywiście sobie. Popytacie mnie czasami, czy jestem narcyzem, czy nie. Nie wiem, ja nie diagnozuję, nie jestem psychiatrą. To bardzo długi proces, żeby w ogóle kogoś zdiagnozować i kosztowny. Na pewno nie, nie udziela się takich odpowiedzi, nawet psycholog wam nie udzieli takiej odpowiedzi, bo potrzebny jest neuropsycholog, psychiatra, psycholog kliniczny, żeby podjąć w ogóle jakieś badania w tym kierunku i przeanalizować. Więc kilka osób to robi.
Ehm, także pamiętajcie, że takie zachowania są normalne, że twoje ciało walczy o bezpieczeństwo, to jest normalne. Twoje wnętrze próbuje ocalić miłość, to też jest normalne, nawet jeśli ta miłość jest iluzją. Jest to oznaka człowieczeństwa, a nie słabości. Jesteśmy ludźmi, kochamy, dbamy, szanujemy się, troszczymy. Pamiętaj, jeśli tak się zachowujesz, nie jesteś słaby, nie jesteś słaba, nie jesteś głupia, nie jesteś bezwartościowa. W ogóle wyrzućcie to ze swojego słownika. Jeśli błagałaś, płakałaś, upokarzałaś się, upokarzałeś, to znaczy, że jesteś czującą osobą, która ma serducho wielkie i w tobie siła i moc. Bo ktoś, kto tego nie ma, nie ma mocy w ogóle osiągnąć i zdziałać wielkich rzeczy. I to nie ty powinieneś, powinnaś się wstydzić. Wstyd powinien czuć ten, kto te relacje, reakcje celowo wywołał, by mieć władzę nad tobą. Ten kanał jest dla was, kochani. Nie jest